Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Garfield, a to jest pierwszy odcinek nowej serii, a mianowicie seria będzie się nazywać Rzut okiem na gry. Dokładnie tak. Jak widzicie zresztą po tytule i po opisie filmu, na pierwszy rzut okiem obrałem grę Tomb Raider, ponieważ no, logiczne jest, że pierwszą właśnie tą grę skończyliśmy i jako pierwsza ona zostanie właśnie przedstawiona w mojej recenzji, ponieważ to będzie taka recenzja, to będzie taka seria rzut okiem na gry, to będzie seria recenzji gier, które były na moim kanale, a które zostały już ukończone. Jakie elementy będę brał pod uwagę, oceniając grę? No na pewno grafikę, grywalność, optymalizację, fabułę i bronię. W przypadku broni nie będzie to się powtarzać cały czas, ponieważ nie każda gra, którą będę dla Was nagrywał, będzie posiadała elementy uzbrojenia, ale jeśli takowe będą, to na pewno taki element zostanie uwzględniony w mojej recenzji. No więc tak, jeśli chodzi o grafikę, to tutaj śmiało w 10-stopniowej skali mogę dać 9, ponieważ owszem, zdarzały się małe bugi, przynajmniej w moim przypadku, ale gra ogólnie, jeśli chodzi o szatę graficzną, to naprawdę no, spełnia moje wymagania, tak? Modele postaci są bardzo ładnie, że tak powiem, urzeczywistnione, nie wiem jak to nazwać, do ludzkich. Jeśli chodzi o otoczenie, to jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie, że tak, no, bardzo dużo detali jest ładnie odwzorowanych, jeśli chodzi o świątynię, jeśli chodzi o nie wiem, o las i tak dalej, no to akurat tutaj się twórcy bardzo postarali i tu trzeba im przyznać, że jeśli chodzi o szatę graficzną, to naprawdę spełnia ona moje wymagania i myślę, że wielu z Was również, ponieważ no, nie mam właściwie nic do zarzucenia. Jeśli chodzi o modele postaci, o modele otoczenia, o samo otoczenie, to naprawdę stoi to wszystko na wysokim poziomie, zarówno również animacje różnego rodzaju również są ładnie wkomponowane w to wszystko i naprawdę współgra to wszystko ze sobą. Więc tu mogę śmiało dać 9 punktów. Jeśli chodzi o grywalność, no przyjemność z tej gry miałem dużą, aczkolwiek momentami naprawdę była wkurzająca, ponieważ na przykład kiedy musieliśmy lecąc spadochronem, lecieć odpowiednim torem, że tak powiem, czyli tam, gdzie nie było drzew, czyli omijać jakby te drzewa, lecieć takim jakby kanionem, no to gdy tylko trochę, że tak powiem, zboczyliśmy z kursu, to od razu włączyła się animacja tego, że wpadaliśmy na gałąź i umieraliśmy. To mi się trochę nie podobało, aczkolwiek być może dlatego, że ja po prostu lamiłem w tamtym momencie, zresztą w ogóle w tej grze chyba nie było momentu, kiedy bym nie lamił.
Bo nie uważam się za progracza, ale to akurat było dla mnie trochę wkurzające i najgorsza rzecz to ilość wybuchów i wrogów, ale o tym za chwilę. W każdym razie no, ilość wrogów naprawdę była masakryczna i jeśli chodzi zarówno też o wybuchy, efekty różnego rodzaju specjalne, to również tego było trochę za dużo. Także moim zdaniem, jeśli chodzi o grywalność, to tutaj 7 punktów maksimum. Były momenty fajne, były momenty złe, ja to próbowałem tak jakoś, że tak powiem, wyważyć i no, wyszła mi taka niestety ocena. Jeśli chodzi o optymalizację, to dla mnie 10 na 10, ponieważ gra mi się ani razu nie przycięła, ani razu nie skraszowała, nic się z nią takiego nie stało, więc naprawdę jestem zadowolony. Jeśli ktoś ma na przykład jakiegoś słabszego kompa i grał w tą grę albo jeszcze gra, to napiszcie w komentarzu, jak wam się gra, czy gra wam się crashuje, czy gra wam się jakoś, nie wiem, wyłącza, laguje wam, czy coś. Ponieważ jestem po prostu ciekaw, jak się spisuje ta gra na słabszych komputerach. No tak, fabuła. Fabuła, no tutaj niestety dałem ocenę 5 na 10, ponieważ ta fabuła było jej mało, ale ona zniknęła dodatkowo gdzieś wśród tych wybuchów wielkich i tak dalej. Trochę mi się to nie spodobało za bardzo. No i to jest właściwie całkowicie inny Tomb Raider, ponieważ w poprzednich częściach Tomb Raidera mieliśmy różnego rodzaju zagadki, które trzeba było niejako rozwiązać, czasami sprytem, czasami na logikę wszystko, ale było to bardzo fajne i tutaj akurat ten motyw się nie powtórzył. Tutaj były same wybuchy, zabijanie wrogów i nic więcej jak tylko rzeź, rzeź i rzeź, więc to mi się trochę nie podobało. Aczkolwiek historia całkiem ciekawie opowiedziana, jakaś tam fabuła była, więc tutaj no 5 góra 6 punktów mogę dać. To jest oczywiście subiektywna ocena, dlatego wiecie, no każdy będzie miał swoje zdanie, ja tutaj nie będę nikomu narzucać. No i bronie. Bronie moim zdaniem jest 10 na 10 punktów, ponieważ każda broń w tej grze spełniała swoją rolę. Kilka zadań, na przykład łuk. Łuk spełniał bodajże, były strzały normalne, były strzały podpalające, czyli mogliśmy już dwiema typami, że tak powiem, broni zabić jednego wroga albo tam wielu wrogów. Dodatkowo mieliśmy jeszcze od pewnego momentu gry mieliśmy jeszcze łuk z liną, znaczy strzały z liną, czyli mogliśmy się po prostu po tych linach wspinać w niedostępne dla nas miejsca, gdy nie mogliśmy przeskoczyć albo tam przejść po prostu, to właśnie to nam pomagało. No i ogólnie Każda broń spełniała swoje zadanie. Na przykład strzelba służyła do zabijania wrogów, zarówno jak i do rozwalania jakichś tam, powiedzmy, blokad. To samo było zresztą z granatnikiem. Mogliśmy zarówno rozsadzić wroga tym granatnikiem, jak i rozwalić przeszkodę, która nam przeszkadzała, tak? Więc to było naprawdę bardzo, bardzo, no moim zdaniem więcej broni nie trzeba było. To, co przedstawili twórcy w tej grze, naprawdę starczyło. Mieliśmy do dyspozycji pistolet, karabin maszynowy, strzelbę i łuk. No i jeszcze czekan, ale czekan to był bardziej do właśnie spinania, odpychania wrogów, takie rzeczy, niż do takiej walki typu, nie wiem, uderz i zabij, tak? No, ale do wykańczania wrogów również się bardzo fajnie nadawał. No i jeszcze tak na szybko taka moja ocena końcowa, że tak powiem. Ja oceniam grę na 8 punktów. Dlaczego? Ponieważ mimo że tam momentami naprawdę gra była denerwująca, przynajmniej dla mnie, to grało mi się w nią bardzo fajnie, czuć było ten klimat, mimo że było tych wybuchów, tak jak już mówiłem, tych efektów specjalnych trochę za dużo, to jednak było czuć momentami ten klimat tego starego Tomb Raidera, gdzie właśnie się szukało się tych zagadek. Fajne były również elementy znajdźkowe, czyli na przykład jakieś medaliony, jakieś takie różnego rodzaju części zbroi, naczyń umieszczone w takich pudełkach, które trzeba było znaleźć. Naprawdę ciekawie rozwiązane to wszystko. No i to by było chyba na tyle. No, w sumie to gra mi się bardzo podobała. Naprawdę polecam tą grę każdemu, kto będzie o nią pytał. Naprawdę gra jest warta polecenia, także kupujcie, grajcie, naprawdę warto. Przynajmniej nie wyrzucicie pieniędzy w błoto. No i cóż, w takim razie jeśli Wam się ten filmik podobał, to komentujcie, to znaczy to oceniajcie pozytywnie. Mam nadzieję, że Wam się podoba mimo wszystko, że czasami gadam bez sensu. A tak w ogóle to jeszcze sorry, że czasami w moich let's playach gadam od rzeczy, ale no niestety już taki jestem. Spróbuję to ogarnąć, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. No więc jeśli Wam się podobało, to jeszcze raz tam oceniajcie pozytywnie, nie zapomnijcie o komentarzach i o subskrypcji mojego kanału. No i trzymajcie się, na razie, buja!